Moim rozmówcą jest biskup Marek Kamiński, prezbiter naczelny Kościoła Zielonoświątkowego. Wszystkie statystyki, które mówią na temat życia kościelnego, są w zasadzie jednoznaczne. Dowiadujemy się z nich, że większość osób, które bierze udział w życiu Kościoła, to kobiety. Te statystyki dotyczą zarówno kościołów historycznych, katolickich i protestanckich, jak i kościołów ewangelikalnych, yy, takich jak nasz Kościół zielonoświątkowy. Yy, Czy z tą rzeczywistością powinniśmy się zgodzić i powiedzieć, że tak już jest i nie ma na to rady?
Bardzo bym zgrzeszył, gdybym powiedział, że powinno tak być. Kościół jest dla wszystkich. Dla mężczyzn i dla kobiet. I myślę, że jest to problem Kościoła, jeśli jego oferta jest skierowana przede wszystkim do kobiet. To znaczy, że Kościół ma poważny problem, który powinien rozwiązać i pomyśleć o tym, co ma do zaoferowania mężczyznom i czy w strategii Kościoła, w nauczaniu, w propozycji Kościoła dla ludzi nie ma jakichś zasadniczych błędów.
Mhm. Jakie w takim razie jest miejsce dla mężczyzny w życiu Kościoła w dwudziestym pierwszym wieku, w takiej rzeczywistości, w jakiej dzisiaj żyjemy?
Przede wszystkim chciałbym powiedzieć, że Kościół na mężczyzn nakłada pewne wzorce zachowań, które są nam obce.
Mhm.
To znaczy, w Kościele trzeba być grzecznym, w Kościele trzeba mówić pewnym niemęskim głosem.
Mhm.
Są pewne zachowania, które dla mężczyzn są trudne.
Mhm.
I ja rozumiem, że Kościół to jest życie rodziny, a więc, a więc w pewnej mierze oczywiście musimy się dostosować.
Mhm.
Ale mężczyzna potrzebuje działań, realizacji celów, poświęcenia się jakimś zadaniom. I ja myślę, że Kościół pod tym względem nie tyle daje pewne cele mężczyznom, ile usiłuje ich dostosować do swojego kształtu, wtłoczyć.
Mhm. Wtłoczyć.
A to nie działa. Mężczyźni uciekają od Kościoła, mhm. dlatego że czują się wtłaczani w pewne z góry wyznaczone wzorce zachowań, reagowania.
Mhm.
To nie jest dla mężczyzn.
Mhm. Co w takim razie Kościół powinien zmienić w swojej praktyce, w swoim życiu, żeby mężczyźni znaleźli się w tym miejscu, w którym być powinni? Jak to zrobić, żeby mężczyźni chcieli odnaleźć tą swoją męską rolę w życiu Kościoła?
Myślę, że przede wszystkim Kościół potrzebuje pokazać mężczyznom, że mogą coś dla Kościoła i dla ludzkości w ogóle uczynić.
Mhm.
Bo my się realizujemy w działaniu.
Mhm.
Kochamy działania. A więc mając możliwość działania, poświęcenia się, oczywiście żyjemy jakimś swoim życiem, życiem, które ma już kształt.
Mhm.
Mamy rodziny, mamy swoją pracę, mamy swoje pasje. Ale jeśli Kościół jest w stanie pokazać mężczyznom, że mogą żyć wartościowym życiem dla Kościoła, że mogą osiągnąć jakieś wartościowe rzeczy, dokonać czegoś wielkiego, pomóc komuś, poświęcić się dla jakiegoś celu, to myślę, że jeśli to jest autentyczne, to wówczas Kościół ma bardzo poważną ofertę dla mężczyzn.
Mhm. Mhm.
A więc powiedziałbym tak, Kościół nie może usiłować kształtować mężczyzn i, przy, i wtłaczać w swoje, w swoje ramy.
Mhm.
Kościół musi raczej pokazać mężczyznom, co zrobić dla ludzi, w jaki sposób się poświęcić, w jaki sposób realizować samego siebie. I myślę, że to jest tajemnica.
Mhm.
Myślę, że jest to trudne zadanie do zrealizowania.
Mhm.
Kościołowi wcale nie jest łatwo tchnąć takiego ducha w mężczyzn albo znaleźć takie zadania, które stałyby się ich pasją.
Mhm.
Natomiast jeśli tego nie zrobimy, stracimy mężczyzn.
Mhm.
I Kościół stanie się instytucją dla jednej części świata, którą w tym samym czasie druga część będzie odrzucała. Tak więc omijała szerokim łukiem, albo po prostu będą całkowicie bierni.
Omijała szerokim łukiem, tak? Mhm.
Mężczyźni nie lubią być bierni. Kochają Kościół, kochają Boga, ale często nie mają co robić w Kościele i dla Kościoła.
Mhm. Mhm. Czyli y, można być mężczyzną w Kościele. Kościół potrzebuje mężczyzn, mężczyźni potrzebują Kościoła.
Ja się czuję jak najbardziej mężczyzną w Kościele
Mhm.
i widzę dla siebie miejsce.
Mhm.
Widzę dla siebie miejsce w poświęceniu, w oddaniu swojego życia dla Kościoła, dla ludzi. Nie czuję się stłamszony w swojej męskości, wręcz przeciwnie, czuję, że, że jako mężczyzna mam wartość.
Mhm.
Ale ja odnalazłem swoje miejsce w służbie, w swojej pasji dla Chrystusa.
Mhm. Mhm.
Jeśli pomożemy mężczyznom odnaleźć swoje miejsce i zmagać się z życiem, zmagać się z problemami, z rozwiązywaniem tych problemów, myślę, że to jest fantastyczna szansa, żebyśmy mężczyznom za, zaoferowali coś wartościowego.
Mhm. Myślę, że to znakomita wiadomość dla mężczyzn. Jest dla ciebie miejsce w Kościele. Kościół potrzebuje ciebie.
Oczekujemy na to, co jesteś gotowy Kościołowi dać, dając siebie, dając swoją pasję, swoje zaangażowanie. Jest tu dla Ciebie miejsce. Dziękuję za tą krótką rozmowę. Oby nam się udało w naszych kościołach, w naszych zborach tą drogą pójść. Obyśmy nie stracili mężczyzn dla Kościoła.
Jak najbardziej. Przy tej okazji pozdrawiam wszystkich mężczyzn. Trzymajcie się, chłopaki.